Cześć, jest dzisiaj z nami Xiaomi 14T. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z tego też, żeby 14T nie było smutno, to porównam go od czasu do czasu z tym telefonem, czyli S24 FE Samsungiem, dosyć mocno hejtowanym. W komentarzach piszecie, że ten telefon nie ma sensu, no to jestem bardzo ciekawy, co powiecie o tym telefonie. Dlaczego go też porównam? Dlatego, że i jedna, i druga linia to są takie flagowce light. Tam Samsunga, tutaj Xiaomi, tamten Samsung kosztuje 3150 za wersję 8, 256 i 2900 za wersję 8, 128. Tutaj mamy jedną wersję, jeżeli dobrze pamiętam, 12 512 i on kosztuje 3000 bez złotówki i w jednym i w drugim przypadku są jakieś cashbacki. Tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, 600 zł plus jeszcze 300 zł i odkup starego telefonu. No, w każdym razie w jednym i w drugim przypadku można przynajmniej na początku troszeczkę przyoszczędzić. Pytanie, czy warto. Pudełeczko jeszcze na początek pokażę, bo chociaż pudełko jest takie, no, ładowarka by się tu zmieściła, prawda? No bo tutaj w Samsungu to nie mam mowy, natomiast tutaj teoretycznie ładowarka by się zmieściła, ale praktycznie oczywiście jej nie ma. Mamy tutaj tylko miejsce. Chyba ją ktoś wyjął. Z tego co wiem, na inne rynki, na niektóre rynki jeszcze cały czas Xiaomi wrzuca ładowarki. U nas nie, natomiast u nas jest kabelek, jest etui. Etui jest takie silikonowe, czarne i ono jest w porządku. Ja zastanawiałem się, czy nosić ten telefon z etui, czy bez etui, ale w sumie, ponieważ go używam po tym Samsungu FE i ten telefon niby duży, ale jednak mniejszy od tamtego telefonu i tak jakoś przyjemnie mi leżał w łapie, stwierdziłem, że nie będę go pakował w etui, ale tak jak mówię, jakby ktoś chciał, jakby ktoś się bał o to, że coś się z telefonem stanie, to to etui w zestawie jest. Składam bałagan, opowiadam o telefonie. Zaczynamy od budowy i od wykonania telefonu. No duży, tak, 6,67 przekątna wyświetlacza, waga to jest 193 gramy, no ale to FE na przykład jest większe, więc jak ktoś by potrzebował mniejszego urządzenia, no to tutaj budowa. Zobaczcie, obydwa są kanciakami, tak to <laughs> nazwijmy, czyli płaskie zupełnie boki. Różnica jest taka, że tutaj mamy amelinium standardowe, natomiast tutaj mamy tworzywo. No i wydaje mi się, że w tym budżecie to już wypadałoby, żeby tutaj był użyty metal szlachetny. Natomiast tył jest ze szkła Gorilla Glass matowego i bardzo to fajnie wygląda, więc tutaj absolutnie się nie czepiam. Taki palnik, kuchenka z czterema <laughs> palnikami. No, okej.
Tutaj nie mam żadnych jakichś większych wymagań co do tego tyłu. No wiadomo, że się kolebie, ale z drugiej strony włożycie to w etui, będzie jakoś lepiej wyglądało. Też się będzie cały czas kolebało na boki, no bo jakby to było na środku, no to byłoby bardziej stabilnie. A jest na lewej stronie. Natomiast dalej tutaj cała reszta, tak, mamy tutaj dual SIM, oczywiście jest obsługa 5G i oczywiście slotu na kartę pamięci nie ma, ale przy 512 GB pamięci wbudowanej chyba się nie ma o co martwić. Jest USB-C, jest głośnik 1 i jest tutaj głośnik na górze, drugi. No to ja może pokażę teraz, jak to brzmi. Jedziemy z jakąś muzyką, pszczółki wam się już znudziły, to puszczę cokolwiek. Trafiłem na jakąś masakrę, przepraszam. No ale tak jak słyszycie, dźwięk jest ok, jakaś tam głębia jest, jakieś tam basy są, absolutnie w kategorii głośników zewnętrznych nie narzekam, głośność też jest w porządku, a w kategorii odtwarzacza muzyki na słuchawkach Bluetooth też w porządku. Tutaj jakieś, nie chcę skłamać, OnePlusy chyba sobie podłączyłem, albo Oppo słuchawki. Bardzo ładnie brzmi. Naprawdę bardzo ładnie brzmi. Zresztą zaraz mogę sprawdzić, co ja sobie tutaj podłączyłem chyba, prawda? O, widzicie, nie jestem przyzwyczajony do tego cały czas. A na Bluetooth mam podłączone, o, OnePlus Buds Pro 3. Bardzo ładnie to wszystko brzmi na słuchawkach. Pytanie oczywiście, na ile jest to zasługa słuchawek, a na ile jest to zasługa telefonu, ale przynajmniej telefon nie przeszkadza. Z boku przyciski standardzik, przycisk do włączania, którego standardowo w zasadzie nie dotykacie, zaraz wytłumaczę dlaczego. No i przycisk do regulacji głośności. Jest dioda na podczerwień, czyli jest też Mi Pilot, czyli w hotelu, na wakacjach w Egipcie albo nie wiem, na Seszelach, jak kogoś stać, to sobie będzie mógł na przykład pilotem sterować programami albo co tam będzie chciał. Tutaj nie ma nic. W sumie, aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Niestety nie ma tutaj ładowania indukcyjnego, no i w tej klasie urządzenia to jest minus, natomiast na szczęście jest norma IP68, czyli tam pół godziny słodka woda temu telefonowi jest niestraszna. W sumie gdyby nie ten boks tworzywa, to do budowy bym się w ogóle nie czepiał. Wyświetlacz. Przekątna 6,67 to już mówiłem. AMOLED to jest OK.
Z odświeżaniem do 144 Hz, ale nie jest to LTPO, czyli można na sztywno ustawić albo 144, albo dynamicznie i wtedy telefon nam tam sam skacze pomiędzy różnymi wartościami. Jasność maksymalna. Producent w papierach pisze o 4000 nitów w szczycie, nie wiem, pewnie mierzonych gdzieś tam w jednym punkciku, natomiast taka standardowa 1600. 1600 jest wartością absolutnie mi nie przeszkadzającą, natomiast jak porównywałem jeden, drugi, jak robiłem zdjęcia i w jednym, i w drugim, to troszeczkę lepiej tutaj było na Samsungu. Na Samsungu jest chyba 1900, jeżeli dobrze pamiętam, ta maksymalna, taka zwykła, a nie szczytowa, więc no, ale tutaj też na nic nie narzekam. Płaski, to już mówiłem, folia przyklejona od początku na start, no to też jest plusik. Jest Always on Display, proszę bardzo, możemy sobie zmienić jego wygląd i tak dalej. Możemy też szczęśliwie ustawić, że na przykład świeci nam się Always on Display w dzień, ale wygasa o godzinie 23 i przez noc nam się nie świeci, więc to jest fajne, nie tak jak na przykład w pikselach. Czytnik linii papilarnych tutaj na dole, bardzo szybki, bez żadnych problemów działający. Zobaczcie, wystarczy tylko przytknąć palec, jest szybszy od tego w Samsungu. Pod tym względem tutaj Xiaomi wygrywa i tak samo odblokowanie twarzą. Zobaczcie, też błyskawiczne działa, dwukrotne uderzenie w celu wybudzenia. O, natomiast wygaszenie widgetem, który sobie bierzemy z ustawień. I jeszcze pokażę właśnie, a propos ustawień, jak to wszystko w ustawieniach wygląda, bo czemu nie? Tutaj są tryby jasny, ciemny, to wiadomo, tu jest jasność ekranu automatyczna, tu jest schemat kolorów, bo tutaj mamy dużo tych ustawień, tu jest oryginalny kolor profesjonalny, co można sobie zmienić to na żywe, nasycone, zaawansowane. No naprawdę tutaj jest paleta cała kolorów, więc każdy sobie tutaj znajdzie wszystko tak, jak będzie chciał. Tu jest ta częstotliwość odświeżania, o której mówiłem. No i tutaj mamy domyślną, co jest zalecane przez producenta, albo personalizuj. No i to maksymalnie 144 albo 60, takie oldschoolowe. No to ja mam domyślne i pewnie też tutaj jest od czasu do czasu 60, a 144, nie wiem, pewnie 120 raczej. Silnik obrazu SI, czyli super rozdzielczość, ulepszanie. O tak, czcionka, ekran blokady. O, no to tak wygląda. O, uśpienie sobie od razu zmienimy, żeby nam nie przygasał cały czas telefon.
No i to są wszystkie ustawienia i tak jak mówię, do wyświetlacza absolutnie się nie czepiam. Działanie i oprogramowanie. Mamy Mediateka Dimensity 8300 Ultra 4-nanometrowego i tak jak już mówiłem, 512 plus 12 GB RAMu, który wirtualnie możemy powiększyć o kolejne 12, czyli w sumie 24. W dodatku ważny w standardzie UFS 4.0. Tutaj w S24 FE standard UFS jest tylko 3.1, więc teoretycznie wolniejsza pamięć. W Antutu Benchmark, jak obydwa telefony wypadają, bo oczywiście zrobiłem, to tutaj w Antutu Benchmark mamy pokaźnosie 1 300 000 punktów, a tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, wynik był wyższy, bo tutaj był wynik coś koło 1 600 000, tak jest, 1 630 000 punktów. W codziennym używaniu tego nie czuć, bo obydwa telefony działają dokładnie tak samo, czyli szybko, bezproblemowo. Strony wczytują się błyskawicznie, bardzo ładnie. Już coś sobie wejdziemy. Wszystko się ładnie przewija na tym automacie. Jest ok. Trzymanie zakładek w pamięci nie jest ok, w sensie, że jakieś tam się trzymają, ale po jakimś czasie raczej Xiaomi wyrzuca to wszystko nam z pamięci. No więc jest standardowo, natomiast tak jak mówię, jest płynnie, jest szybko. O, Spotify już wyleciał, to co ostatnio słuchałem. Natomiast cała reszta jest ok, przy czym miałem problem z podłączeniem tego telefonu do Android Auto u siebie. Nie chciało działać przez kabel. Tutaj w Samsungu działa. No to nie wiem dlaczego taka moja uwaga, ale może to jest kwestia mojego starego, wysłużonego samochodu, a nie telefonu. Natomiast jakość rozmów telefonicznych bardzo dobra. Dużo tutaj rozmawiałem, bo akurat mam takie jedno zajęcie teraz jeszcze, które wymaga ode mnie przeprowadzenia <laughs> dużej ilości rozmów telefonicznych. Bardzo wszystko jest ok i na zestawie głośno mówiącym tak samo, więc tutaj żadnych problemów nie ma. W dodatku jak rozmawiam normalnie, w sensie z telefonem przy uchu, to przygasa wyświetlacz, no, wszystko jest naprawdę ok. GPS działa bardzo dobrze, NFC jest, czyli możemy zapłacić zbliżeniowo. No tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Oprogramowanie. No to jakbyśmy mieli porównywać jeden i drugi telefon, no to tak, tutaj mamy ten 7 lat flagowych aktualizacji, poprawek bezpieczeństwa, natomiast tutaj mamy standard 4 plus 5, czyli startujemy z 14, mamy 4 duże aktualizacje systemu, 5 lat poprawek bezpieczeństwa, więc tutaj jest krócej.
To, co ja zauważyłem, to jest to, że nie ma tutaj śmieci Xiaomi. Tak, to mi się podoba. W zasadzie jedyne niebezpieczeństwo, i to też nie jest niebezpieczeństwo, to jest jak wejdziemy sobie w folder, mamy więcej aplikacji, no to tutaj możemy włączyć. Natomiast na szczęście wszystko jest wyłączone, czyli te rekomendacje są wyłączone, więc tutaj też nie ma na co narzekać, nie ma tych żadnych preinstalowanych jakichś głupich gier. No, tu jest porządek, tu jest porządek, więc tutaj naprawdę trzeba pochwalić Xiaomi za to, co zrobili. W ustawieniach tutaj jest wszystko to, co zawsze w każdym innym telefonie Xiaomi, są motywy. Troszeczkę inaczej to jest wszystko ułożone niż w Pixelach, niż w Samsungach, więc trzeba się troszeczkę przyzwyczaić, no ale też z drugiej strony jest bardzo dużo możliwości personalizacji. Są usługi SI. Tak jak teraz wiadomo, wszyscy mamy to AI, czyli sztuczną inteligencję i tak samo tutaj. Z tego, co jest tutaj, no to jest galeria AI i tutaj rzeczywiście to wszystko działa, usuwanie i tak dalej. Są tłumacz symultaniczny i napisy SI, ale nie udało mi się tego włączyć. Tu jest napisane zaktualizuj system do najnowszej wersji. Ja mam zaktualizowany. Nie wiem, może to będzie, albo ja nie potrafię, albo to będzie w przyszłości jeszcze zrobione. No i jest zaznacz, żeby wyszukać. To fajnie, oczywiście to jest googlowskie, ale fajnie, że teraz wszystkie telefony to mają, bo z tego się korzysta. W sumie ani do działania, ani do oprogramowania się nie czepiam. Telefon się nie nagrzewa. No, wszystko jest tutaj ok. Zdjęcia, filmy. Obiektyw główny 50 megapikseli, światło 1.7 z optyczną stabilizacją obrazu. 50-megapikselowy obiektyw tele ze światłem 1.9, więc jasny, z dwukrotnym powiększeniem optycznym i szeroki kąt 12 megapikseli, światło 2.2, z przodu 32 megapiksele, czyli zestaw dosyć podobny jak tutaj, przy czym tutaj tele mamy trzykrotne, a tutaj mamy dwukrotne. Troszeczkę się przeszedłem z obydwoma telefonami, więc pokażę Wam, jak wyglądają zdjęcia i z jednego, i z drugiego telefonu. To, co ja mogę powiedzieć, to to, że... A może jeszcze najpierw to pokażę, czyli jak wygląda aplikacja, dlatego że tutaj no, jest dużo rzeczy, tak? Tutaj mamy akurat przede wszystkim to, co mamy też we flagowcach, no to jest flagowiec Lite, więc też to musi być, czyli Leica Styl Authentic albo Vibrant. No i rzeczywiście jest różnica, Authentic jest taki bardziej przytłumiony, oddający bardziej to, co widzą nasze oczy, natomiast Vibrant jest taki bardziej podkręcony. No, powiedziałbym, że w stylu Samsunga, bo Samsung z natury rzeczy ma takie troszeczkę bardziej podkręcone kolorki. To jest jedna rzecz, natomiast tutaj mamy dużo trybów: profesjonalny, filmowy, wideo, które możemy nagrać w 4K, I w dodatku podczas nagrywania w 4K możemy przechodzić pomiędzy obiektywami, więc tutaj duży plus dla Xiaomi. Tutaj są zdjęcia, tutaj jest tryb nocny, którym chwali się Xiaomi, a który jest ok, po prostu jest ok, natomiast no, mocno marketing Xiaomi poszedł w 14T i w 14T Pro właśnie w te zdjęcia nocne. Są w porządku, ale żeby jakieś takie rewelacyjne, no to nie wiem. Tryb portretowy bardzo fajny, z tymi czterema ogniskowymi 22 mm, 35, 50 i 75. Zaraz zobaczycie, jak wygląda. Skanowanie dokumentów, więcej jest tryb reżyserski, długi czas ekspozycji, podwójne wideo. Naprawdę jest tutaj dużo różnych opcji. Zdjęcia, jak robiłem, ja przez chwilę porównywałem i w jednym, i w drugim telefonie, no to oczywiście, to zaraz zobaczycie to wszystko na wyświetlaczach, znaczy tam na telewizorach, nie wiem, na czym to oglądacie, tak tutaj ciężko to porównywać. Zaraz też pokażę Wam te zdjęcia, on to tak wygląda. Tutaj jednak cały czas są te kolorki takie mocniejsze. Co do ilości szczegółów w zasadzie się nie będę czepiał, bo i w jednym, i w drugim telefonie jest podobna, no ale zobaczcie tutaj na przykład na ten dolny obszar w tym zdjęciu, tu jest ciemniej, tutaj jest bardziej szczegółowo. Z jednej strony oczywiście kwestia gustu, które zdjęcia Wam się bardziej będą podobały. Mnie osobiście chyba jednak bardziej odpowiada kolorystyka Samsunga. Natomiast no, jeszcze zobaczmy tryb portretowy, bo tryb portretowy jest naprawdę ładny i w jednym, i w drugim telefonie. Przy czym, tak jak mówię, no to w różnych ujęciach, różnych ogniskowych, no ale tutaj o, tak to wygląda i w jednym, i w drugim. Ładne jest rozmycie tła, dobra jest ilość szczegółów. No, to, co jest tutaj w tym telefonie i co ja zauważyłem, to są flary niestety. Flary, czyli takie odbicia podczas robienia zdjęć pod słońce. Jasne, że nie robimy zbyt często zdjęć pod słońce, no ale na przykład chciałem zrobić tutaj ładne zdjęcie zachodowi słońca, dobrze powiedziałem, tak, zachodzącemu słońcu. No i zobaczcie, widzicie tutaj to kółeczko, tutaj tak samo, mocniej. No to mi się nie podoba i tego było dużo, tak jak zacząłem robić te zdjęcia pod słońce, no to widzicie, tutaj, tutaj, tutaj. Tak zdarza się taka flara w różnych telefonach, ale czasami bardziej, czasami mniej. No tutaj jest to dosyć mocno widoczne. Co do zasady same zdjęcia są ładne, są szczegółowe. Tak jak już mówiłem, te kolory możemy sobie tam podkręcić w stylu Vibrant albo w Authentic, troszeczkę je opuścić. No, ilość szczegółów się zgadza. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Zbieżność kolorystyczna jest, chociaż ten szeroki kąt no troszeczkę jest tutaj bardziej taki wyblakły, jak widzicie.
A tutaj już jest zdjęcie z głównego. Tutaj jest dwukrotne powiększenie, przybliżenie. A tutaj jeszcze pod paluchem mamy czterokrotne przybliżenie, które jest już takie, o, przy dobrym świetle jest ok, jak jest mniejsze, gorsze światło, to jest troszeczkę miękko. Tutaj zobaczcie znowu ta różnica w stylach. Authentic i Vibrant, czyli tutaj są te kolorki takie bardziej podkręcone. Z bliska jak robimy zdjęcia, no to są ładne, szczegółowe z przodu, rozmycie tła jest w porządku. Jeszcze ten tryb portretowy pokażę, jak on wygląda, bo to tutaj no ładnie wyglądało. Na przykład tak, albo tutaj właśnie na portrecie pana Karskiego z czterech, na rzeźbie pana Karskiego, tych czterech ogniskowych. W porządku. W sumie zdjęcia są ok. A, jeszcze nocne, no tak, no bo zdjęciami nocnymi chwali się przecież producent, a tak jak ja powiedziałem, te zdjęcia nocne są ok, ale czy one są jakieś takie bardzo... W dodatku, jak robimy te zdjęcia, to zawsze tutaj nam się, jak jest ciemno, to nawet bez wchodzenia w tryb nocny tutaj się nam pojawia czas dłuższy naświetlania, no więc można to sobie zostawić albo wyłączyć i wejść w tryb nocny, bez znaczenia. A tych szczegółów na tych zdjęciach, gdzie jest to miejskie światło, jest nawet całkiem sporo, także tutaj nie będziemy narzekać. Jak jest naprawdę ciemno, ciemno, no to wtedy dopiero widać różnicę, jak się włączy tryb nocny, bo tu jest, no tutaj było ciemno, tak widzicie, gdzieś tam jedna lampa w oddali. I to jest zdjęcie normalne, to samo zdjęcie w trybie nocnym, no to tutaj już jest ładnie rozjaśnione i przynajmniej widać, co tam jest, natomiast no jakość, no ale to jest zupełna ciemność, tak? Tutaj żaden telefon jakoś specjalnie by nie zwyciężył, tylko raczej każdy by poległ. Nagrywanie wideo jest fajne. Nagrywanie wideo jest fajne, to mi się podoba. Tak jak już mówiłem, to 4K i to przechodzenie pomiędzy obiektywami to jest coś, co jest naprawdę fajne. Tylko ta flara mi się nie podoba. Dobra, to ja już nie gadam. Oglądajcie zdjęcia najpierw z tego, a później porównacie sobie zdjęcia z tego i z Samsunga i ocenicie, które wam się bardziej podobają.
1, 2, 3, witam. To jest nagranie w 4K, 30 klatek na sekundę i uwaga, tak, przechodzimy pomiędzy obiektywami. Brawo, brawo Xiaomi. To jest obiektyw główny, to jest szeroki kąt. Zawsze mówiłem, że szkoda, że Xiaomi tego nie ogarnia. Tutaj proszę bardzo, jaka miła niespodzianka. To jest zoom dwukrotny optyczny. No a jeszcze pod paluchem mamy czterokrotne przybliżenie. To na nie przejdźmy. O, a maksymalnie można się przyzoomować. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ho, ho, ho.
15 razy. Sensu nie ma żadnego, ale możliwość jest. Dzień dobry, a to kamerka do selfie i tutaj bez zmian, czyli bez 4K, ale 30 klatek na sekundę w Full HD i 60 klatek na sekundę w Full HD, jakby ktoś chciał. Też jest możliwe. Kłaniam się nisko i znikam. 1, 2, 3, witam. To jest nagranie 4K w obydwu telefonach, 30 klatek na sekundę. Jak już wiecie, można przeskakiwać pomiędzy obiektywami. Pod paluchami mam szeroki kąt, no to spróbujemy. I wracamy. Chyba w Xiaomi to przebiega troszeczkę płynniej. Jeszcze raz.
Może stanę? No tak mi się wydaje. No i to tyle w zasadzie, bo nie ma sensu przedłużać tego nagrania.
Co nam jeszcze zostało? Bateria 5000 mAh, więc standardowo. Tutaj w Samsungu mamy mniejszą, 4700, 4, nie, 4800 chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast gdzie dłużej starczała mi ta bateria? Tutaj w Samsungu, nie wiem, na czym to polega. Tutaj ten telefon wytrzymywał mi dzień i już rano następnego dnia trzeba go było wrzucać, podłączać do ładowarki. Różnica jest też taka, że tutaj mamy ładowanie bezprzewodowe, dla mnie to jest na przykład istotne. Tutaj w tym budżecie wysokim jednak ładowania bezprzewodowego nie ma. Natomiast ładowanie po kablu jest 67W, jak macie taką ładowarkę, i to trwa około 40 minut. Ja to ładowałem ładowarką 120W, bo taką mam standardowo do wszystkich <laughs> telefonów, ją podłączam i działa we wszystkich standardach. No i rzeczywiście to ładowanie jest dosyć szybkie. Natomiast tak jak mówię, spodziewałem się troszeczkę dłuższego działania. Myślałem, że ten telefon tak 1,5 do 2 dni mi będzie wytrzymywał, a tutaj mam taki solidny, mocny dzień i następnego dnia już rano trzeba go ładować. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Z jednej strony spoko telefon, z drugiej strony no właśnie, spoko, tylko spoko. Jak ja bym miał wybierać pomiędzy tymi dwoma telefonami, to chyba wolałbym ten telefon też dlatego między innymi, że jest tylko spoko, ale jednak to dłuższe zaopiekowanie tym telefonem. Zdjęcia też mi się podobają troszeczkę bardziej z tego Samsunga. Tutaj zdjęcia też są bardzo dobre, telefon jest bardzo dobry, on nie ma większych wad. No ta flara pod słońce troszeczkę mi może przeszkadza, ale no to nie w każdych okolicznościach ona występuje. Działanie ok, oprogramowanie ok, aktualizacje no też są w porządku, no tylko ta cena, tak, 3000 bez złotówki, to jest, wydaje mi się, troszeczkę dużo i za te pieniądze można dostać kilka lepszych smartfonów. Jak cena spadnie, to będzie lepiej. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć!